No i siemanko, witam ponownie. Także przystąpimy do mycia maszyn rolniczych, do mycia rozsiewacza. Tak, wróciliśmy z rozsiewu nawozu na łąkach. Teraz zobaczycie, jak wygląda u mnie ta konserwacja. Tutaj zorganizowałem sobie miejsce. Z racji tego, że jest to nawóz, niech to idzie tutaj w pole, w ogródek. Otworzymy sobie jeszcze e, otwór, obniżymy otwory, obniżymy wysiew graniczny, żeby było lepsze dojście do tego mycia. Opuścimy całość i wychodzimy. Dobra. Można. A, tu mam taki produkt, zobaczcie. E, Hyperin Agri, czyli produkt, który jest tutaj e, dość bardzo reklamowany, jeżeli chodzi o mycie maszyn rolniczych. E, była z tym trochę taka mała historia, trochę taka śmieszna sytuacja. Dwa razy do mnie dowozili ten, e, ten produkt e, kurierzy i dwa razy e, ta bańka była pęknięta, uszkodzili paczkę, nim to do mnie doszło. Za trzecim razem przywieźli ten produkt normalnie, ale był cały mokry. Zapłaciłem za to chyba około stu złotych czy sto dwadzieścia, już teraz nie pamiętam, na Allegro. Od jakiegoś tam e, sprzedawcy, tak, sprzedawcy jakiś taki, jakiś sklep wystawiał i to kupiłem. No wszyscy to reklamują, widziałem, niektórzy użytkownicy stosują to. Chcę to wytestować, chcę na wa-, dla was nagrać z tego filmik. No i przyleciała ta paczka e, trzecia już do mnie i zobaczcie, ona była cała mokra. Mówię, co jest grane? Wyczyściłem ją suchą szmatką, potem znowu ona była mokra. Potem zrobiła się nagle sucha, nie wiem czemu. Cała, cała ta butelka, w ogóle jakiś taki dziwny ten pojemnik jest. No ale co, miało być pięć, pięć litrów koncentratu, a je mamy cztery i pół. Nie wiem, czy to, czy to tak nalali. No ale zobaczcie, to jest wszystko zablombowane. Nie było to odkręcane. Nie wiem, czy to widzicie na kamerze. O, widzicie? Wszystko jest nieodkręcane. Zobaczcie, gdzie jest piątka, tu jest równy, równy teren, a tu mamy cztery i pół litra. No trochę taki, taki niesmaczek z tego powodu, ale no trudno. Jak będę miał spryskiwacz, to zrobimy osobny filmik na temat, e, na temat działania tego produktu. Robimy sobie małe porównanie, tak to wszystko wygląda. Nie, może jeszcze jakieś zdjęcia zrobię i wtedy dodam do filmu. Strasznie ciężko działają te do otwierania. Strasznie tu palce bolą, wiecie jak się to otwiera. Ale tata już ma, ma na to patent.
E, fajne te rozsiewacze, ale no widzicie, takie gówno, a tak denerwuje bardzo, bo ciężko to naprawdę, palce aż bolą. Ale przeczyścimy. O, tak nie idzie, zobaczcie, ale spróbujemy to przechylić. O, poszło. Tak to jeszcze wygląda od tyłu. No prawie napisu nic tu nie widać. Kurde, trochę zrąbałem, że, że opuściłem na dół. No ale to sobie go odpalę, podniosę. Najpierw umyjemy tutaj od góry to wszystko. E, może niepotrzebnie, e, niepotrzebnie to podnosiłem, spróbuję to opuścić. I zrobimy to wszystko od góry. Najpierw umyjemy plandekę i będziemy stopniowo schodzić w dół. A ten kluczyk tutaj może położę. Umyjemy tylko rozsiewacz, bo e, trzeba by było odczepić go potem, żeby dokładnie ciągnik umyć, także skupimy się dzisiaj na samym rozsiewaczu. Tak, tu sobie zamkniemy i sobie umyjemy wszystko od góry najpierw.
I tak oto po czterdziestu pięciu minutach mycia wygląda efekt końcowy. I dajcie znać, jak wam się podoba. Nie ma nigdzie ani grama nawozu. I to by było koniec. Jeśli się podobało, to zapraszam do zostawienia śladu po sobie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam.